W dzisiejszym odcinku w Pet Simulator X omówię wszystkie zmiany, które zostały dodane w nowej sobotniej aktualizacji w Pet Simulator X, dlatego naprawdę usiądźcie wygodnie, ponieważ tych zmian było naprawdę bardzo dużo, a dodatkowo jeszcze, jak widzicie, mam trochę rzeczy do otworzenia i je sobie oczywiście otworzymy. No i standardowo też wyrażę opinię na temat tej aktualizacji i gwarantuję wam, że nie będzie ona taka sama jak w przypadku innych twórców, dlatego warto jest po prostu obejrzeć ten odcinek do samego końca, ponieważ wiele się tej rzeczy możecie dowiedzieć. No to możemy zacząć sobie od samego początku, a mianowicie dostaliśmy nowe krainy, które się po prostu wchodzi tutaj następująco do tego właśnie oto zamku. Ten zamek jest oczywiście na pierwszej krainie, tak, wszystko bardzo dobrze widać, no i oczywiście ta pierwsza mapa się zmieniła, ale tego wam nie muszę mówić. Tutaj mamy jakieś rzeczy takie fajne, z takich ciekawszych rzeczy, no to oczywiście te wszystkie piłki się ruszają, możecie ze znajomymi sobie pograć, nie wiem, na przykład w piłkę nożną czy coś takiego, ale sobie po prostu wchodzimy do tego Summer Worldu. No i tutaj, widzowie, mamy oczywiście trzy nowe krainy, czyli mamy tutaj oczywiście taką pierwszą mapkę, tutaj proszę bardzo, prezentuje się to oczywiście następująco, tutaj drugą mapkę, a i tak w ogóle ta druga mapka, no to widzę, ma takie same oczywiście tutaj rzeczy, jak w przypadku kopalni. Oczywiście te wszystkie tiki, domki i tak dalej, no w sumie to wam mogę teraz pokazać, tak? Nie będę gadał na sucho, tylko od razu wam pokażę, że to naprawdę im się tego nie chciało robić, ponieważ te same elementy wrzucili, dokładnie identyczne. No czy coś wam to przypomina? Zastanówmy się, czy coś nam to przypomina. Tiki Island, ciekawe, ciekawe. No nic, jest to oczywiście robione, wszyscy wiemy jak, wszyscy wiemy po co, wszyscy wiemy dlaczego. No i w prawym oczywiście rogu pojawiła się nowa czerwona waluta. Ktoś mi powie, dlaczego ona nie jest niebieska, tylko czerwona. Oczywiście zarabiamy ją poprzez właśnie wejście na ten świat, no i po prostu tutaj sobie wszystko niszczymy. Jeżeli chodzi o pierwszy świat, no to wszystko to leci naprawdę bardzo, ale to bardzo prosto i szybko. Może na pierwszej mapie nie zarobimy jakoś mega dużo tych coinów, ale w przypadku ostatniej mapy to już jest naprawdę mega, ale to mega duża. I standardowo jeszcze możemy sobie odpowiedzieć oczywiście boosty, ja o tym za każdym razem zapominam na tych odcinkach. Naprawdę, nie wiem, dlaczego w sumie to się dzieje, zapominam, ale dobra, już sobie odblokowujemy. Klik, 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 no i wracamy do omawiania. A, przy okazji quest jakiegoś wykonałem, super. No i dobra, jesteśmy sobie tutaj oczywiście z powrotem, boosty działają, Lucky Boost działa oczywiście na tą nową krainę, no i tutaj tej waluty mamy prawie 1 miliard, ale jej się farmi naprawdę mega, ale to mega szybko. Skrzynkę ma tutaj 15 SX, proszę bardzo. No i tak to się, widzowie, oczywiście prezentuje, tak to wygląda, no te wszystkie trzy mapy, no to pewnie widzieliście już u innych twórców, prawda? To tutaj nie ma co się oczywiście rozdrabniać, mamy tutaj oczywiście nowe jajeczka, trzy nowe jajka, tylko że muszę wam powiedzieć, że jeżeli nie było was wczoraj o godzinie 18:00 na aktualizacji, no to muszę wam powiedzieć, że oczywiście nie działały te jajka. Dlaczego? Nie mamy pojęcia. Czekaliśmy 2 tygodnie na aktualizację, a dostaliśmy mapy z tymi samymi assetsami. No i dostaliśmy niedziałające jajka i to naprawdę takich błędów było mega, ale to mega sporo. Naprawdę warto jest czekać te 2 tygodnie na ten update. No ale to jeszcze nie koniec tej aktualizacji, ponieważ za 2 tygodnie dostaniemy drugą część letniej Mapy, czyli dostaniemy po raz kolejny trzy takie mapki. No taka o mapka sobie, proszę bardzo, tak, nic specjalnego, no i standardowo trzy nowe jajka. Jeżeli ktoś by pytał, czy te pety są mocne, to nie, te pety nie są mocne, nawet jeżeli macie oczywiście te pety z Dog Worldu, tak jest, proszę bardzo, te peciki, czy tutaj są jakieś na przykład takie hot dogi, nie opłaca się ich wymieniać, ponieważ te pety są czasami leciutko lepsze, ale czasami są też naprawdę słabsze, no totalnie nie otwierajcie tych jajek, totalnie się tego nie opłaca robić. Tutaj już macie kolejnego protipa ode mnie, nie otwierajcie tego, nie kupujcie tego, nie warto. Za 2 tygodnie będziemy mieli drugą część tej aktualizacji, tutaj prawdopodobnie pojawią się już lepsze pety, no ale oczywiście sposoby będą dokładnie identyczne, te mapy będą na pewno mega podobne i za 4 tygodnie po raz kolejny. Czyli mamy 6 tygodni, półtora miesiąca, czyli do 22 lipca cały czas będziemy się oczywiście męczyli z tą nową aktualizacją letnią. Nie no, super Preston to wymyślałeś, 6 tygodni bez żadnej nowej mapy oczywiście do Pet Simulator X, super, nie no, rewelacja. Jeżeli te update'y mają wyglądać tak samo, no to naprawdę super, bo na tej aktualizacji bawiliśmy się całe 30 minut. No nawet można powiedzieć, że przesadziłem 30 minut, może z 15 maksymalnie, naprawdę drama. Z tego miejsca też chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie gifty, jesteście naprawdę mega, ale to mega niesamowici, naprawdę widzowie, mega, ale to mega dzięki za wszystkie oczywiście donajciki. Na dole macie mój nickname, jeżeli chcielibyście coś wysłać i być tutaj na następnym odcinku. Naprawdę, 6 tygodni z jedną aktualizacją, no według mnie jest to nieporozumienie, co wy o tym sądzicie? Oczywiście napiszcie w komentarzu. Po prawej stronie mamy oczywiście coś takiego jak Summer Event, to też się nowego pojawiło i tutaj mamy rewardsy. Generalnie w tym Summer Evencie polega to następująco, po prostu wykonujemy takie questy. Ja mam na przykład quest, że kupić 6 petów z Traveling Merchantu, kupić 5 petów z Traveling Merchantu i wydropić 200 petów z Cat World. Więc mogę wam to przekazać oczywiście na przykładzie tutaj, proszę bardzo, Cat Worldu, ponieważ jest to najprostszy quest, ponieważ Traveling Merchant to mi się tutaj oczywiście dawno zrespił, że za otwieranie sobie nawet najsłabszych jajek, serio, możecie to mieć nawet powyłączane auto-delete i tak dalej, jak ja miałem w tym momencie, po prostu będziemy wykonywali sobie takiego questa. No i w zależności od trudności questa będziemy mieli jedną gwiazdkę, dwie gwiazdki albo trzy. No a potem gwiazdki oczywiście wymieniamy w naszym Summer Evencie, tak, tutaj proszę bardzo, na nagrodę, a nagrodami ostatnimi są oczywiście tutaj jajko, gdzie jest 2% szans na huge'a, 6 BGMów, 5 BGMów i tak dalej, deska. A, no i jeszcze ten Summer Event możemy resetować, jakby ktoś pytał, to tak, możemy oczywiście ten Summer Event sobie resetować, po skończeniu tego możemy sobie zresetować, ale tu jest haczyk, bo za 200 robuxów. I za 200 robuxów możemy tak naprawdę tutaj dostać ile jest? 11B, tutaj 15B, tutaj lecimy dalej, 18B, 21B, tutaj lecimy dalej, 23B, 25B, no pewnie koło 30B, mega dużo boostów, dodatkowe jakieś jajka, które też pewnie można posprzedawać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W sumie spoko, tylko wiadomo, że też musimy troszeczkę gemów oczywiście na to wydać, patrząc na to, że na przykład musimy kupować pety z Traveling Merchantu, gdzie ja mam na przykład 2 z 3 questów w tym momencie takie. No ale nadal według mnie jest to mega, ale to mega opłacalne i te questy naprawdę nie są mega, ale to mega trudne. A jeżeli chcecie poradnik, jak właśnie wykonywać te questy, a pewnie taki nagram, no to oczywiście się widzowie na takiego szykujcie. No ale dobra, w tym momencie możemy sobie oczywiście to odblokować. Tutaj na razie mamy za jedną gwiazdkę oczywiście, czyli jak widzicie mam to jeszcze 35 gwiazdek i mogę sobie oczywiście te nagrody odbierać. Zobaczymy, kiedy się tak naprawdę dwie gwiazdki pojawią, bo jestem ciekawy, ile się robi coś takiego. O, Tutaj mamy to jajko za 10. poziom, w takim oto jajku dostajemy też huge'a, ale na 0,1% szans, to jest naprawdę mega, ale to mega nikłe. Ej, naprawdę tutaj cały czas jest za jedną gwiazdkę, o, tutaj już są za dwie, okej. No czyli tutaj już się będzie oczywiście ciężej odblokowywało, ale nadal możemy to sobie odblokowywać, ponieważ z tymi gwiazdkami, no i tak nie mamy co robić innego, dlatego to sobie odblokujemy. Ej, prawie buffa odblokowałem, naprawdę szybko. 40 gwiazdek około, jakie miałem w tym momencie do zebrania, no to zajęło mi, nie wiem, około 30 minut, dlatego nie jest to, widzowie, jakoś mega, ale to mega dużo. Buffa chyba odblokowałem, tak? Bo ja nawet nie patrzyłem, co ja tam odblokowywałem, a co nie. Tak, mamy nowego buffa, fajnie. Game'ów trochę oczywiście potek, trochę wszystkiego, no to jeżeli o to chodzi, to naprawdę mega, ale to mega super to wyszło. I za 4 sekundy pojawi nam się coś nowego, coś, czego wam jeszcze nie pokazywałem, coś, na co oczywiście czekałem podczas nagrywania tego odcinka i specjalnie o takiej godzinie nagrywam, ponieważ mamy tutaj coś innego. Armatę, dlatego czemu by sobie nie wejść do tej armaty i wam pokażę, co tutaj oczywiście się znajduje. W tej armacie znajduje się labirynt. Proszę bardzo, mamy oczywiście labirynt i teraz zobaczcie, rozwalamy sobie takie skrzynki, no i to już pewnie bardzo dobrze znacie z update'u Cinco de Mayo, ale tutaj mamy różne szanse na huge'a. No i tak naprawdę za każdym rozwaleniem takiej skrzynki, czasami co dwie skrzynki, będzie nam się pojawiło nowe kolejne jajko, w którym będziemy mieli napisane, ile mamy procent szans na huge'a więcej. Tutaj mamy razy 2 i tutaj to mamy od razy 1 do razy 50. Więc jeżeli ktoś wam mówi, że ma razy 100, no to oczywiście widzę mu nie wierzcie. O, tutaj mamy na przykład razy 1, no i tak sobie możemy rozwalać każdą, ale to każdą dosłownie skrzynkę, no i już jesteśmy w poszukiwaniu razy 50. Bo wiecie, razy 50 to jest naprawdę mega, ale to mega powiększona szansa na tego huge'a, no nie oszukujmy się, 50 razy większa szansa, przecież to jest naprawdę huge. Ale no razy 50 jest naprawdę mega, ale to mega ciężko znaleźć. Nam się oczywiście na lewiku udało, ale oczywiście tutaj z pomocą Roxka, w ogóle dziękujemy ci, Roxek. No i tak to oczywiście wygląda, z tych skrzynek dostajemy tą walutę, no i szukamy. Tak naprawdę nie opłaca się otwierać innych jajek, tylko te jajka na razy 50. Serio, innych widzowie jajek nie otwierajcie, bo to po prostu nie ma sensu. I otwieracie tylko jajka oczywiście w naszym labiryncie i tylko razy 50, są też razy 20 z tego co widziałem, ponieważ razy 20 na spokojnie mi się udało znajdywać na live. Ale oczywiście tych jajek no jest też naprawdę bardzo, ale to bardzo niewiele. No zobaczcie, ja rozwalę cały serwer, no i maksymalnie miałem razy 5. Więc no jak widzicie, no nie jest to jakoś mega super opłacalne. Oczywiście tutaj najlepiej ze znajomym jest sobie po prostu latać od serwera do serwera, od serwera do serwera, no i po prostu szukać czegoś takiego, szukać takiego jajka razy 50 i takie jajko sobie po prostu otwiera. No i w sumie to z tego eventu to było chyba na tyle. Jeszcze oczywiście patrzę na devbloga, no to wam tutaj mogę pokazać wszystkie pety nowe, które się pojawiły. No a mianowicie prezentują się następująco, tutaj macie oczywiście widzowie to zdjęcie. No ale widzowie też są plusy tej aktualizacji, ponieważ to na razie jak widzieliście nie było zbyt dużo tych plusów, ale na przykład tutaj będziemy mieli plusa, ponieważ przenieśmy się na Dogworld, tak? Na ostatnią krainę do Dog Mansion. No i tutaj mamy tą ambasadę, tutaj mamy ogromny dom naszych psów i kiedyś nie dało się tutaj wejść, a teraz możemy. Fakt faktem kosztuje to aż 5 T coinu. No ale jak widzicie mamy nową krainę, nowy świat, gdzie tutaj są po prostu zwiększone szanse na naszego huge peta, dlatego jeżeli macie dużo tej waluty, no to sobie oczywiście otwierajcie to jajko. Tutaj też jest o tyle fajne, że możemy sobie oczywiście nasze peciki powrzucać właśnie na tą oto tutaj skrzyneczkę, no i dzięki temu będą one cały czas sobie na siebie zarabiały, no i dzięki temu oczywiście widzowie możemy sobie mega dużo pozwolić openingów. Tak, ja sobie tutaj oczywiście wrzucam za każdym razem, proszę bardzo, super teamworki, proszę, i będę dostawał pewnie, no nie wiem, może 40 Benatika, coś takiego pewnie będę dostawał. I za jedno tiknięcie dostanę Czekajcie, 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 do ile dostanę? Ej, bo to mnie naprawdę mega ciekawi. Nie no, w sumie mam mniejszego coinmulta niż na live, dlatego mogę dostać mniej. No halo, no pokaż się już tym tikiem, no ile można? 31B, okej. Wiecie, no i tak sobie stoicie oczywiście tutaj tych mytykalów to ja bym na waszym miejscu oczywiście nie zbierał. Serio, nie ma po co, widzę, zbierać tych mytykalów. One są oczywiście już mało warte. No dobra, jest to jeszcze do jednej rzeczy są lekko potrzebne te mytykale, dlatego jeżeli macie trochę miejsca, to je sobie oczywiście tutaj miejcie. Ponieważ do robienia tych questów wam się te mytykale przydadzą, serio, ponieważ jest taki jeden specyficzny questik, który można bardzo szybko, bardzo fajnie obejść, ale więcej o tym to oczywiście dowiecie się na odcinku z quest. No i tutaj też jest fajny, tego wam oczywiście nie pokazywałem, mamy Gamer Shibę tutaj proszę bardzo do wydropienia i na zwykłym świecie, i na hardkorze, ponieważ na hardkorze jest dokładnie wszystko, wszystko tak samo, nawet mi się nie chce tam tego widzę wam pokazywać, nie? Bo musiałbym po raz kolejny zapętlać się oczywiście, mówić dokładnie to samo, ponieważ event wygląda następująco, a jako ciekawostkę na hardkorze mogę wam powiedzieć, że przez pierwsze 20 minut nie dało się zarabiać coinów, ponieważ za rozwalenie takiej zwykłej kubki z coinami, wiecie, na tamtym eventowym świecie zarobiło się z 5 coinów, więc powodzenia, jeżeli ktoś sobie tam kiedyś coś wbije. Teraz oczywiście jest już to oczywiście, widzowie, naprawione, no ale wiecie jak jest, no naprawdę tyle błędów było, w ogóle nawet Daycare nie działał, rozumiecie to, po aktualizacji, po wyjściu update'u nie działał Daycare. Ile razy można robić te błędy, no halo. No i tak jest, mamy też, widzowie, nową deskę, nową deskę się właśnie odblokowuje, tutaj ma ona dwie oczywiście ognie, no i odblokowuje się ją za 90 poziom prawdopodobnie z tych rewardsów, z tego co pamiętam, 90, dokładnie 90, ale mam dobrą pamięć. Pokażę też wam tego buffa, ze względu na to, że ten buff jest, że oczywiście mam mało osób, ale chciałbym go wam oczywiście pokazać, no i też wam pokażę nową Trading Plaza. Cyk, mamy oczywiście, widzowie, nową Trading Plaza, dodatkowo tutaj mamy nową mechanikę, oczywiście mamy takiego Water Launchera, no i tego Water Launchera możemy sobie oczywiście do ludzi, tak o, proszę bardzo, leci z nich woda i przy okazji kolorują się na inne kolory, to już też widzieliśmy w PSX-ie. Trading Plaza, tutaj mamy oczywiście takie wodne, tutaj wiadomo, mamy te palmy i tak dalej, naprawdę wygląda to mega fajnie, a jak wygląda ten buff, ponieważ tego buffa jeszcze tak szczerze u nikogo nie widziałem. Więc go sobie tutaj weźmy, proszę bardzo, ej, jak ta darmowego buffa to wygląda naprawdę bardzo fajnie, patrząc na to, że jest on żółty i ma jeszcze zielone, a zielony i żółty mega przykuwają oczy, dlatego jest to super. Pewnie się zastanawiacie, co zrobił Big Games, co zrobili deweloperzy z jakimiś bugami, na przykład z rapem, że na jednym serwerze mieliśmy tyle, na drugim mieliśmy tyle, że to bardzo szybko rosło, zmadało i tak dalej, wiecie, takie podstawowe błędy gry. Otóż nie zrobili nic, zbufowali jedynie za free gift, to oczywiście diamenty i dodali pierwszego, drugiego i trzeciego cape gifta itemy. Brawo, brawo, super, super jesteście, nie zmieniajcie się, elegancko, pięknie, fantastycznie, fantastycznie, to jest naprawdę super. No i obiecałem, widzowie, że wam coś oczywiście otworzę na tym odcinku, dlatego nie byłbym sobą, gdybym oczywiście czegoś nie otworzył, dlatego otwórzmy sobie, no nie wiem, może takie gifty, update, help gifty, może coś wyleci. Ponieważ z tymi Sailor Egg, nie, dobra, te Sailor Eggi to też możemy sobie, oj, no 3,5 B są aktualnie warte, ale no one będą spadały w dół, tak. Nie oszukujmy się, nikt nie kupi za tyle jajka, na którym jest 0,1% szans na huge'a, szanujmy się, nie? Widzicie, te Egg questy oczywiście chodzą po 1B, dobra, wiecie co, robimy takiego, albo wiecie co, otwórzmy sobie tak symbolicznie wszystkiego po jednym, a resztę będę zostawiał na jakiś specjalny odcinek z openingu. Dobra, dlatego otwieramy to, otwieramy sobie oczywiście to, otwieramy też sobie to, bo czemu by nie, otwórzmy też sobie to, bo w sumie czemu by nie, to też możemy sobie otworzyć, nie ma z tym problemu. No i nie, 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 no dlaczego nic nie wylatuje, no ale wiadomo, tutaj oczywiście mega, ale to mega, wow, tutaj ktoś ma w ogóle Titanica, no mój rap oczywiście dzięki temu openingowi pójdzie lekko do dołu, ale tym się oczywiście nie przejmujemy, widzowie, tak jest. Się nie przejmujemy, oczywiście otwieramy, chciałbym zrobić taki mega, ale to mega opening właśnie takich różnego rodzaju rzeczy z mojego ekwipunku i to by się naprawdę wam mega fajnie oglądało, dlatego resztę sobie rzeczy oczywiście zostawię, jeżeli macie jakieś takie itemy, możecie im powrzucać. Ja to wszystko pewnie kiedyś jakoś otworzę, dlatego naprawdę będzie mega super. Samą aktualizację oceniam naprawdę bardzo, ale to bardzo średnio, ze względu na to, że po prostu będziemy się męczyli 6 tygodni z Summer Eventem w Pet Simulator X, to jest naprawdę mega lenistwo, patrząc na to, że Prestonowi nawet się nie chce wymyślać nic nowego. Te są słabe, dlatego ich nie powymieniamy. Szanse na huge są naprawdę mega nikłe. Jedyne, co im się udało, to oczywiście te questy, które wam jeszcze raz zaraz pokażę. Tak właśnie, o te quesciki, no to im naprawdę mega, ale to mega fajnie wyszło. Naprawdę, widzowie, super im to wyszło, ekstra. Albo wiecie co, widzowie, może sobie otworzymy te Sailor Eggi, może akurat mi coś wyleci. No to chłop, lecimy sobie oczywiście 3 i 3, no ja nie... Ej, ty, halo. Dobra, dobra, lecą, lecą, lecą chłopaki, dawać, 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 huge'a, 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 nie. Otóż nie tym razem, nie tym razem, widzowie, niestety się nie udało, no cóż, szkoda, mówi się trudno. No to otworzymy sobie jeszcze takiego Nightmare Egga, może akurat wyleci Titan, no co wy na to, widzowie, może akurat wyleci Titan, wiem, że miałem robić odcinek, ale to się i tak kiedyś zbierze, no dawaj, dawaj, Titan, nie. Niestety nie, nie jest to mój dzień, no cóż, mówi się trudno, szkoda, no tak to czasem bywa, nie? No to dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, ponieważ na tym update'cie nic się nie zmieniło, moja ocena to 4 na 10, jeżeli chodzi o ten update. Dziękuję za oglądanie, chociaż bardzo wielu twórców się oczywiście podniecało tą aktualizacją, mi się ona tak średnio podoba, tylko ten summer event jest ok, reszta jest słaba. Dzięki, siemano, pa pa.